Wyobraź sobie boksera na środku ringu, lecz naprzeciw niego nikt nie stoi. Mimo to wciąż zadaje ciosy, jeden za drugim. Krzyczy, poci się, jest wyczerpany, uderza w powietrze, jakby walczył z niewidzialnym przeciwnikiem. Ludzie patrzą na niego zdezorientowani, ale on nie przestaje, bo w jego głowie to walka o przetrwanie. Często tacy jesteśmy. Bijemy się z myślami, zmagamy z przyszłością, spieramy z przeszłością, gonimy za spokojem, który nie nadchodzi, bo nigdy nie zatrzymujemy się, by zrozumieć, co do diabła robimy. Żyjemy, pędząc za czymś bezkształtnym. Budzimy się z napiętym ciałem, przyspieszonym umysłem, płytkim oddechem. Najgorsze, że to normalizujemy. Mówimy, takie jest życie, jakby ciągła wewnętrzna wojna była naturalna. Ale nie jest. Ten przekaz nie ma cię uspokajać pięknymi słowami. Ma cię obudzić, zmusić do konfrontacji z samym sobą, byś zaczął odpuszczać obsesję kontrolowania tego, co nigdy nie było w twojej mocy. Przyjrzymy się ośmiu stoickim zasadom, które mogą zmienić twój sposób patrzenia na życie. Nie w teorii, lecz w praktyce, w codzienności, tam, gdzie tracisz kierunek, cierpliwość lub motywację. To moment przełomu. Jeśli masz dość lęku, hałasu w głowie, presji, która cię niszczy, posłuchaj. Ale posłuchaj naprawdę. To nie będzie komfortowe. Zaboli, zaniepokoi, ale też wyzwoli. Pierwsza zasada. Zrób przerwę w chaosie. Jest miasto, które nigdy nie śpi. Nie przez ludzi czy światła, lecz przez nieustanne drżenie. Ulice wibrują, ściany skrzypią, zegary tykają jak zdesperowane serca. To miejsce, gdzie spokój budzi podejrzliwość, cisza jest rzadkością, a zatrzymanie niemal przestępstwem. Tak działa twój umysł, gdy nie umiesz się zatrzymać. Staje się miastem w stanie ciągłego alarmu, zawsze na krawędzi, zawsze z czymś do zrobienia, czymś do powiedzenia. Im więcej hałasu, tym bardziej tracisz kontakt z jedyną rzeczą, która przywraca jasność – ciszą. Nauczono nas, by iść naprzód, nawet gdy jesteśmy złamani, puści, zagubieni. Jakby zatrzymanie było kapitulacją, a odpoczynek porażką. Ale tak nie jest. Zatrzymanie to opór. To bunt przeciw światu, który chce cię rozproszyć i podporządkować. Umysł nie znosi wiecznego napięcia, a jednak zmuszasz go do tego codziennie. Wymagania, myśli, obowiązki, hałas, presja. Nie ma przestrzeni odpoczynku świadomości, tylko automatyczne reakcje, bez prawdziwej kontroli, bez obecności. Jest jednak inny sposób życia, który zaczyna się od przerwy.
Nie wakacyjnej, nie od mediów społecznościowych. Prawdziwej przerwy wewnątrz. Tam, gdzie jesteś tylko ty. Gdzie znów zaczynasz oddychać, jakbyś od lat nie robił tego świadomie. Gdzie przez minutę siedzisz w ciszy, przestajesz biec, uciekać, walczyć. Nie trzeba kadzideł, mantr ani guru. Wystarczy być, zamknąć oczy, poczuć ciało, wsłuchać się w niewygodną pustkę, która pojawia się, gdy hałas cichnie. Tam rodzi się zmiana. W tej przestrzeni, która z początku wydaje się pusta, jest wszystko. Będzie niewygodnie. Zachcesz uciec, zająć się czymś, ale jeśli wytrzymasz chwilę dłużej, odkryjesz, że nie musisz wiecznie biec, reagować na wszystko, że możesz się zatrzymać, a świat się nie zawali. Im więcej hałasu na zewnątrz, tym bardziej potrzebna jest wewnętrzna cisza. Ta przestrzeń między myślami, ta krótka przerwa, w której możesz wybrać, oddychać, decydować spokojnie, zamiast działać impulsywnie, tam zaczyna się wolność. Nie wtedy, gdy wszystko jest pod kontrolą, czy gdy odhaczysz listę zadań. Zaczyna się, gdy zatrzymujesz się w chaosie, rozglądasz i nie dajesz się porwać. Zatrzymanie nie czyni cię słabym, czyni człowiekiem, a świadomy człowiek jest potężniejszy niż najwydajniejsza maszyna. Zatrzymaj się, oddychaj, wróć do siebie na trzydzieści sekund. Rób to codziennie, poważnie, bo ten mały akt, ta chwila połączenia z sobą, to pierwsze drzwi do prawdziwej zmiany. Druga zasada. Bądź strażnikiem swojego umysłu. Są drzwi, których nie powinieneś zostawiać otwartych, bo nie wszystko, co wchodzi, przynosi pokój. Niektóre myśli wkradają się jak złodzieje, czają się w cieniu, czekają na moment nieuwagi i atakują od środka. Podważają cię, wypełniają hałasem, kradną spokój, skupienie, siłę. Twój umysł to dom, który potrzebuje ochrony. Nie chodzi o mury czy alarmy, lecz o świadomość, uwagę, wybór, co wpuszczasz, a co zostawiasz za progiem. Wszystko, co konsumujesz, myślisz, powtarzasz, staje się atmosferą, w której żyjesz. Jeśli nie jesteś czujny, wypełniasz się śmieciami, cudzymi opiniami, strachami, narzuconymi celami, wymaganiami, które przyjąłeś bezmyślnie, absurdalnymi porównaniami, zewnętrznymi głosami, które brzmią jak twój własny. Potem dziwisz się, dlaczego jesteś zestresowany, nie możesz spać, czujesz pustkę. To nie przypadek. To nie taki jestem. To zaniedbanie. To uchylanie się od najważniejszego, bycia strażnikiem swojego umysłu. Nie chodzi o wieczny optymizm czy puste afirmacje przed lustrem.
Chodzi o obserwowanie myśli z taką troską, jakbyś chronił kogoś bliskiego. O bycie czujnym, obecnym, stanowczym. O mówienie: tego już nie myślę, bo mnie niszczy. Tej historii nie powtarzam, bo mnie zatrzymuje. Tego pomysłu nie karmię, bo mnie ogranicza. Umysł to fundament, na którym budujesz życie. Jeśli jest zagracony, zanieczyszczony, opuszczony, nieważne jak bardzo starasz się na zewnątrz, wszystko runie. Zanim zmienisz świat, sprawdź, co dzieje się w tobie. Co konsumujesz, jakie rozmowy prowadzisz, z kim się otaczasz, jakie myśli powtarzasz od lat bez kwestionowania. Jeśli nie strzeżesz tych drzwi, ktoś inny to zrobi i nie będzie miał na uwadze twojego dobra. To codzienna praca, bez dni wolnych. Bycie strażnikiem umysłu to wybieranie, które myśli wzmacniać, a które zagłodzić. To odwaga, by spojrzeć na to, co cię sabotuje i odciąć to bez sentymentu. Nie kontrolujesz świata, ale możesz wybrać reakcję. A reakcja zależy od czystości twojej wewnętrznej przestrzeni. Jeśli jest pełna hałasu, żalu, strachu, działasz z chaosu. Jeśli jest uporządkowana, spokojna, reagujesz z siłą, jasnością, determinacją. Bycie strażnikiem umysłu to zrozumienie, że największa bitwa toczy się w tobie, o twoją uwagę, skupienie, o to, co wzmacniasz, a co odpuszczasz. Gdy poczujesz się zagubiony, przytłoczony, nie szukaj winy na zewnątrz, zamknij drzwi, usiądź, posłuchaj i zapytaj, kto mówi we mnie, ja czy to, co wpuszczam bezwiednie? Trzecia zasada. Uwolnij się od wewnętrznego zegara. W wielu z nas mieszka niewidzialny metronom. Jego rytm nie odmierza czasu, lecz wywołuje poczucie winy, presję. Tik-tak. Czujesz, że spóźniasz się do własnego życia. Powinienem mieć dyplom, partnera, dzieci, sukces. Hałas narasta. Tik. Wina. Tak, frustracja. Nie wybrałeś tego rytmu. Twój umysł wchłonął go po latach porównań, oczekiwań rodziny, społecznych kazań pod płaszczykiem motywacji. Nieświadomie zaczynasz żyć według tego kompasu. Nie idziesz naprzód z pragnienia, lecz ze strachu, że nie jesteś tam, gdzie powinieneś. Ale gdzie to jest? Kto wyznaczył to miejsce i dlaczego to zaakceptowałeś? Pułapka jest subtelna. Wmawiają ci, że życie ma terminy, jakbyś był produktem z datą ważności, jakby twoja wartość zależała od tempa osiągania celów. Nie dostrzegasz tego, dopóki nie masz chwili spokoju, a nawet wtedy nie umiesz się nią cieszyć, bo umysł pędzi dalej, żąda więcej.
Ten zegar nie jest naturalny. To klatka, którą nauczyłeś się nosić. Im bardziej mu ulegasz, tym bardziej tracisz kontakt z własnym rytmem, swoim czasem, swoimi procesami. Traktujesz się jak maszynę, która musi działać. Jakby odczuwanie było stratą czasu, a zatrzymanie porażką. Zniszczenie tego zegara to nie rezygnacja, to przebudzenie. To wyzwolenie się z kalendarza narzuconego przez innych. Dopóki porównujesz swoją drogę z cudzą, będziesz czuł się spóźniony, niewystarczający, nie na miejscu. Ale życie to nie wyścig, nie ma podium, mety, jest tylko teraz, które ignorujesz, myśląc o tym, co powinieneś. Jak się uwolnić? Najpierw zauważ ten głos. Szept, który mówi, że jesteś spóźniony, że musisz biec szybciej. Zidentyfikuj go bez osądu. Uznaj, że to stara, fałszywa opowieść. Zastanów się, kto wpoił ci ten zegar, rodzina, szkoła, media, twoje lęki. I dlaczego wciąż mu ulegasz? Na koniec przejmij kontrolę. Nie nad czasem, lecz nad swoją reakcją. Nad tym, jak mówisz do siebie, gdy nie jesteś tam, gdzie oczekiwałeś. Możesz rosnąć, nawet jeśli tego nie widzisz, iść naprzód, bez aplauzu, leczyć się w ciszy, choć z zewnątrz nic się nie dzieje. Twój proces nie musi być szybki, musi być prawdziwy. Chroń swoją energię jak cenny skarb. Nie marnuj jej, goniąc za wersją siebie, której nie wybrałeś świadomie. Wróć do teraźniejszości z determinacją. Poczuj swój krok, rytm, rzeczywistość. To jedyny sposób, by iść naprzód bez zgubienia siebie. Gdy tik-tak znów zabrzmi, gdy niepokój o czas ściska ci pierś, przypomnij sobie, nie jesteś spóźniony, nie jesteś zepsuty. Jesteś dokładnie tam, gdzie może zacząć się coś nowego. Czwarta zasada, wyobrażaj sobie bez błagania. Dziecko rysuje rakietę z użytymi kredkami, robi to z pasją, nadzieją, z pewnością kogoś, kto nie zna słowa poddanie. Rakieta jest ogromna, otoczona gwiazdami, z ogniem u podstawy i imieniem autora na boku. Nie pyta, czy to realistyczne, czy zasługuje na lot. Rysuje, bo marzenie to dla niego akt mocy, niezależności. Z wiekiem to się zmienia. Wyobraźnia obrasta lękiem. Zamiast szybować, pełza. Zamiast tworzyć, błaga. Wyobrażasz sobie, czego pragniesz, ale w głębi nie wierzysz, że to dla ciebie. Widzisz siebie szczęśliwym, wolnym, w spokoju, lecz twój umysł przykleja do tego obrazu etykietę. Nie dla mnie. Błagasz nie innych, lecz siebie, jakbyś potrzebował pozwolenia na marzenia. To musi się skończyć. Marzenie to nie proszenie życia o łaskę. To decyzja, by zbudować coś nowego.
Musisz jednak odciąć więzy łączące wyobraźnię z potrzebą. Bo gdy marzysz ze strachu, z desperacji, z obsesją wyniku, nie tworzysz. Zdrowa wyobraźnia to ekspansja, możliwość, wizja. Bez fundamentów tobie staje się torturą. Projektujesz idealną przyszłość, by zagłuszyć teraźniejszość, której nie chcesz. Im bardziej idealizujesz przyszłość, tym bardziej nienawidzisz teraz. Tym bardziej je negujesz, tym większą czujesz desperację. Mówisz sobie, że potrzebujesz więcej pieniędzy, sukcesu, akceptacji, walidacji. Ale to hałas, sposób na uniknięcie pytania, czy wierzysz, że zasługujesz na inne życie. Wyobrażaj sobie, ale bez błagania, bez żebrania o litość od losu, bez oczekiwania, że coś zewnętrznego cię ocali. Marzenie z braku, z frustracji to przebrany strach. Ten, kto marzy z przekonaniem, tworzy. Ten, kto marzy z zależności, frustruje się. Zapytaj, skąd marzysz? Z wiary, że możesz wesprzeć wizję działaniem, czy z desperacji kogoś, kto poddał się w ciszy? Zmiana zaczyna się, gdy pojmiesz, że twoje marzenia to nie odległe cele, lecz odbicie tego, na co sobie pozwalasz. Jak mówisz do siebie, jak ufasz swojemu procesowi. Marzenie jest niezbędne, ale kluczowe jest miejsce, z którego to robisz. Jeśli w twoim umyśle wszystko jest niemożliwe, to nie wyobraźnia, to rezygnacja w przebraniu. Nie potrzebujesz pozwolenia. Nie musisz być lepszy, by pragnąć. Potrzebujesz obecności. Zakorzenić się w teraz, zaakceptować to, co jest, budować to, czego brak i marzyć bez uniżania się, bez błagania. Prawdziwa wyobraźnia nie czeka, zakorzenia się, wzmacnia, staje się kompasem. Mierz wysoko, ale z wyprostowanym kręgosłupem. Piąta zasada: przestań płynąć pod prąd. Rozszalała rzeka porywa gałęzie, kamienie, błoto, drzewa. Wśród tej siły niektórzy wskakują do wody i płyną z całej siły w przeciwnym kierunku. Krzyczą, walczą, kopią, przekonani, że wygrają. Ale każdy ruch ich wyczerpuje. Nie posuwają się naprzód, nie unoszą się, nie oddychają, toną. To robisz, gdy walczysz z nieuniknionym. Gdy nie akceptujesz tego, co się wydarzyło, co jest poza twoją kontrolą, co od ciebie nie zależy. Męczysz się, próbując zmienić ludzi, forsować sytuację, zatrzymać czas, kontrolować każdy detal i toniesz w oporze. Problemem nie jest trud życia, lecz twoje pragnienie, by wszystko pasowało do twoich planów, by świat działał po twojemu, by emocje były takie, jak chcesz.
Ale życie to nie maszyna na twoje rozkazy. To rzeka, czasem spokojna, czasem dzika. Im bardziej z nią walczysz, tym bardziej cię niszczy. Akceptacja to nie poddanie się, nie rezygnacja, nie bierność. To uznanie, że niektóre bitwy wygrywa się mądrością, nie siłą. To zrozumienie, że ból nie musi znikać, byś mógł iść naprzód. To uświadomienie, że wiele cierpienia rodzi się nie z faktów, lecz z twojego uporu, by ich nie odpuścić. Chcesz, by wszystko było inne, a to oczekiwanie staje się niewidzialnym ciężarem. Budzisz się z napiętym ciałem, głową w pętli myśli, sercem między frustracją a bezsilnością. Nie widzisz, że ta walka toczy się w tobie. Walczysz z tym, co jest, zamiast budować z tym, co masz. Niektóre decyzje zapadły, słowa zostały wypowiedziane, ludzie pokazali, kim są, a ty wciąż płyniesz pod prąd, czekasz, że się zmienią, wrócą, zrozumieją. Męczysz się. Odpuszczenie to nie słabość, to inteligencja emocjonalna, to powiedzenie, to mi szkodzi, to się nie zmienia, to nie moja odpowiedzialność. Puszczam. Cena trzymania się przeszłości jest za wysoka. Tracisz energię, czas, życie na rzeczy, których nie kontrolujesz. Gdy przestajesz płynąć pod prąd, nie przegrywasz, zyskujesz perspektywę, lekkość, kontrolę nad tym, co możesz zmienić, swoją reakcją, nastawieniem, kierunkiem energii. Ta zmiana spojrzenia transformuje wszystko. Przestajesz walczyć z rzeczywistością i zaczynasz płynąć z nią. Nie z poddaniem się, ale z strategią. Prawdziwa siła nie leży w narzucaniu swojej woli wszechświatowi. Polega na dostosowywaniu się bez gubienia siebie, na płynięciu bez pękania, na akceptacji bez poddawania się, bo czasem prawdziwym zwycięstwem jest wiedzieć, kiedy przestać walczyć. Nie toniesz z powodu tego, co się dzieje. Toniesz, bo tego nie puszczasz. Więc przestań pływać pod prąd. Obróć ciało, spójrz na koryto, wykorzystaj kierunek wody i użyj go, bo kiedy przestajesz się opierać, naprawdę zaczynasz iść naprzód. S. Świętuj to, co niewidoczne. W świecie, który wszystko mierzy wynikami, liczbami, widocznymi osiągnięciami, wydaje się, że istnieje tylko to, co można pokazać, że liczy się tylko to, co można policzyć.
Budujesz go, kiedy słuchasz siebie bez oceniania, kiedy decydujesz się działać z tego, co czujesz w piersi, a nie z lęku czy potrzeby zadowolenia. Budujesz go, kiedy przestajesz szukać na zewnątrz tego, co może narodzić się tylko w tobie. I tak będziesz musiał zniszczyć wiele rzeczy, aby wrócić.
Stare przekonania, oczekiwania, relacje, które już nie podtrzymują twojego rozwoju. Będziesz musiał poczuć dyskomfort, zostać sam na chwilę, pozwolić, aby hałas ucichł. Ale w tej ciszy pojawia się to, co prawdziwe. Gdzie się rozpoznajesz? Gdzie znowu stajesz się panem swojej energii? Świat będzie nadal krzyczał. Ale jeśli twoja świątynia stoi, to nie ma znaczenia, bo teraz wiesz, dokąd wrócić. Nie chodzi o to, aby odchodzić na zawsze, ale o to, aby nigdy nie zapomnieć, kim jesteś w środku ruchu. Kiedy zewnątrz pcha, wewnątrz podtrzymuje, a kiedy wewnątrz jest stabilne, nie ma burzy, która by cię złamała. osiem. Oddychaj, jakby to był twój pierwszy akt miłości do siebie. Noworodek nie potrzebuje instrukcji. Nie pyta, jak to się robi, po prostu oddycha. Robi to całym ciałem z oddaniem, z intensywnością. Nie ma techniki, nie ma wysiłku, nie ma wątpliwości. Jest po prostu żywy, a oddychanie jest jego sposobem na potwierdzenie tego. Tak zaczyna się wszystko. Tak wchodzimy w świat
Z krzykiem, który jest w rzeczywistości haustem życia. Potem z biegiem lat coś ginie. Powietrze nadal wchodzi. Tak, ale już go nie czujesz. Twoje ciało nadal działa, ale ty tam nie jesteś. Oddychasz z inercji, jakby to było coś mniejszego, jakby to nie miało wpływu, ale ma cały wpływ, ponieważ sposób, w jaki oddychasz dokładnie odzwierciedla, jak żyjesz. Jeśli twoje oddychanie jest krótkie, napięte, przyspieszone, tak jest twój umysł, tak jest twoja dusza, tak jest twój sposób bycia w świecie, przetrwania. Większość ludzi żyje w trybie automatycznym. Oddychanie jest, ale nieobecne, skompresowane, oblegane przez myśli, które idą zbyt szybko. Klatka piersiowa się nie rozszerza, powietrze nie dociera na dół. Jest stała pilność, wewnętrzne ciśnienie, które nigdy nie spada. Jesteś w stanie czujności, nie zdając sobie z tego sprawy. A to męczy, to cię konsumuje, to odłącza cię od siebie. Nauczenie się na nowo oddychać to nie moda ani kolejna technika. To powrót, radykalny akt miłości do siebie. To zatrzymanie świata na sekundę i powiedzenie sobie: nie muszę teraz biec, nie muszę się wykazać, tylko muszę wrócić do siebie. I robisz to bez wysiłku, bez słów, tylko zamykając oczy, opuszczając ramiona, czując powietrze wchodzące i wychodzące, jakby to było jedyne, co ma znaczenie.
Bo w tym momencie tak jest. Kiedy oddychasz na serio, ciało reaguje, emocje się układają, umysł zmniejsza tempo, lęk traci siłę i co najważniejsze, znowu czujesz się obecny, nieuwięziony w przyszłości, niezaplątany w przeszłości. Tu, gdzie możesz działać, gdzie możesz wybierać, gdzie wszystko zaczyna się na nowo. Oddychanie jest zasobem, który masz za darmo, dostępnym w każdym momencie, ale prawie nigdy nie używasz go świadomie. A jednak może cię uratować, może przywrócić ci spokój w środku chaosu, może wyciągnąć cię z destrukcyjnej spirali umysłowej i przywrócić kontrolę, nie musząc nic mówić, nie musząc nic rozumieć. Ale żeby to zrobić, musisz to traktować poważnie. Musisz to trenować. Musisz zdecydować, że twoje dobro jest priorytetem. A głębokie oddychanie to nie strata czasu, ale inwestycja. Powrót do siebie. Sposób na powrót do domu. Kiedy wszystko na zewnątrz chce cię zabrać do tysiąca miejsc, które nie są tobą. Nie musisz być w kryzysie, żeby zacząć. Możesz to zrobić teraz. Zamknij oczy. Usiądź prosto. Wdychaj powoli. Poczuj, jak porusza się brzuch, jak rozszerza się klatka piersiowa, jak spada napięcie. Wdychaj jeszcze wolniej i powtórz raz, dwa, trzy razy. Nie dla relaksu, nie dla medytacji. Rób to, bo jesteś sobie to winien, bo zasługujesz na tę wewnętrzną przestrzeń, gdzie nie ma wymagań winy ani presji, tylko ty oddychasz. Ten tak prosty akt może stać się twoją codzienną kotwicą, twoim schronieniem, twoim najpotężniejszym narzędziem, ponieważ nie zależy od nikogo, nie wymaga czasu, ani pieniędzy, ani wymówek, tylko uwagi, tylko obecności. A kiedy zamieniasz to w nawyk, to co się zmienia, to nie tylko twoje oddychanie. Zmienia się sposób, w jaki żyjesz. Zaczynasz odpowiadać zamiast reagować. Zaczynasz myśleć jaśniej, zaczynasz odzyskiwać tę część siebie, która była zagubiona wśród obowiązków, ekranów, zaległości i stresu. Ponieważ za każdym razem, kiedy naprawdę oddychasz, przypominasz swojemu układowi nerwowemu, że nie jesteś w niebezpieczeństwie. Pokazujesz swojemu umysłowi, że może odpocząć. Mówisz swojemu ciału, już nie muszę cały czas walczyć. I to jest początek zmiany. Oddychanie to nie coś, co robisz po prostu tak. To sposób na dbanie o siebie, kiedy nikt inny tego nie robi. To sposób na traktowanie siebie z szacunkiem, cierpliwością, prawdziwą miłością. Nie idealizowaną miłością pięknych słów, ale miłością, która wyraża się w konkretnych czynach.